Siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Biscopter. E, słuchajcie, kodzik oczywiście Biscopter albo Biszkopt, jak tam chcecie, dwa kodziki macie jakby tutaj do waszego użytku. Biszkopt może być jak najbardziej taki skrócona wersja. E, no i co, proszę państwa, za oknem chujowo, e, a my lecimy e, tak jak ostatnio, e, lecieliśmy sobie z tymi, e, z tymi, z tymi, z tymi ze zbrojowni właśnie, ze zbrojowni sobie lecieliśmy. Ym, nie wiem, które to było. Kurde, chciałem tutaj to. Tu jakby nie patrzeć, ale ile to w ogóle na Jesterze? Na Jesterze. Tyle samo, lecimy na Jesterze po prostu. Lecimy dzisiaj na Jesterach te Element Craftsy. Te stickery naprawdę fajnie wyglądają, więc ja, ja te stickery chętnie sobie yy, połapię. Piątaczek. Chciałbym nawet na Lightningu, ale tak mówię, kurde, to, to otworzę to milion razy, odcinek będzie długi, nie? A tak to, tak to wiecie. Coś sobie tutaj możemy przynajmniej podziałać. No dawaj tego wave'a, bo w tamtym to już, kurde, po tych dwóch otwarciach to miałem chyba trzy czerwone. A tu, tak, no, no, kurde, nie widzę tych czerwonych, no halo, wszystko po trzy. Cztery. Dawaj jeszcze czerwonego, dobra, Lightninga walimy, nie ma co, to jest chyba coś. Okej, dawaj. Dziewięć. Nic. Okej, w końcu, w końcu i to tak konkretnie nawet. Dobra, dwadzieścia cztery. Patrz, hopie, osiemnaście. Dobra. Okej. Syf. Syf. Tutaj trochę lepiej. Tutaj syf. Tutaj osiem. Okej, tutaj fajnie. Jestem właśnie mega ciekaw, jak my wyjdziemy po tym, bo tu widzę, że to nawet okej wygląda. W sensie, no, no tak mi się przynajmniej wydaje. No nie wiem, jak to tam potem e, e, będzie. Ale patrzcie, tu dwa wave'y dało. Yeah. Gościu, widzisz to? Dawaj dalej. Yeah, wave. Okej, okej. No powiem wam tyle. Powiem wam tyle. Fajna, ja sobie to, mogę sobie to wziąć? Czy ja mam trade linka? Nie, ja mam zepsuty, dobra. Ja nick ostatnio zmieniałem i jeszcze dzisiaj. Dobra, lecimy lightning, lecimy sobie lightning. Proszę bardzo, ej, bo to dobrze, dobrze to, dobrze to wygląda jakby. Przynajmniej mi się tak wydaje. No patrzcie, no tutaj naprawdę to not bad. No dobra, tutaj bad akurat. Tutaj fajnie. Tutaj nie. Tutaj też nie. A, tutaj było pomiędzy, tu, tu ten wave, tu ten wave. Tutaj też nic. Tutaj trochę. A i tutaj widzę, że chyba już to źle tak wygląda. Dobra, pójdziemy sobie tutaj. Może tutaj tak sobie, że tak powiem, odświeżymy. Spróbujemy sobie tutaj tak do stówy. A, tu były dwa czerwone. Tutaj jest jedno. Tutaj sześć. Tutaj czerwone. I ostatni raz. No dobra, tutaj czerwonych dużo. Czerwonych tutaj było dość dużo. Ale no tutaj musimy, no tutaj słuchajcie, no, no muszę po prostu tutaj, no co ja mogę wam powiedzieć.
Wave. Okej, no tutaj już tak. Not happy, powiem wam tyle, że not happy jestem trochę tutaj. Bo budżet ucieka, a, a czerwonych wave'ów nie ma. Oczywiście to też nie jest jakoś mega źle. M- Mogę jedno otworzyć chociaż? Nie mogę. Yy, no tutaj już troszeczkę gorzej. Tutaj już nam troszeczkę gorzej poszło. Bardzo źle. Yy,
Nudzą cię twoje stare skiny? Chciałbyś sprawić sobie nowe? Wpadaj na Pirate Swap, na którym możesz wymieniać swoje skiny. Na stronie znajdziesz masę skinów oraz zadania, za które możesz zgarnąć sianko. A z moim kodem Biscopter otrzymasz trzydzieści pięć procent więcej bonusu do doładowania. Więc na co jeszcze czekasz, powiedz mi? Na co jeszcze czekasz?
ale spróbujemy jeszcze raz. No tak przynajmniej sobie... Do, no, wave musi być gdzieś tutaj, nie? Wave'ik jakiś ten. Wave'ik, dawaj tego wave'ika. Dawaj, wave'ik. Nic. Oj, żebyśmy się czasem nie wyzerowali. Wave'ik. Nic. A może po dwa? To coś jakoś będzie może ciekawiej? Sorry, że tak pociągam, ale mam, mam ogólnie katar, więc... Okej, wave'ik. Dwa. No. Nic. No tu był ten wave'ik. A może na jednym to będzie teraz już wchodziło? Nie wiem. Nic. No przynajmniej aby co trzeci raz nam tu wave jakiś padł, to by było fajnie. A tutaj widzę, że... Tutaj nic, proszę państwa. Tutaj no normalnie nic. Żaden glitter. No tutaj może wave jeden. Ale no czuję się, jakbym faktycznie otwierał te paczki ze zbrojowni, bo jak powiem wam, ostatnio chyba kupiłem sześć tych, tych pakietów zbrojowni właśnie i liczyłem na Fade'a, bo sobie tak kurde mówię, chyba nie wiem, z trzy paki to kosztowało. E, e, zbieram te gwiazdki, wszystko z tych meczy, pocę się, a tu, a tu nic. A tu po prostu nic, naprawdę, ja, ja przez te wszystkie tam chyba, nie wiem ile tych gwiazdek miałem, mogłem mieć kupionych, dwieście trzysta, to ja dostałem, kurde, najlepszy skin to był ten, ten, yy, nie wiem, Uspa chyba dostałem, kur, za siedemnaście złotych, to było takie najlepsze, nie? A reszta to naprawdę była porażka, więc ta zbrojownia to jest strasznie zryta. Dobra, dobra i kończymy. No średnio, no średnio, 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 średnio. Dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiaj. Pamiętajcie o kodziku Biczko, Biscopter. Trzymajcie się i cześć.